Cześć, jak się macie, ludziska? Nazywam się Weza i zapraszam was z powrotem do naszego kochanego Huntera. Hunter. I nauczyłem się kilku rzeczy. Mądry Weza, mądry znaczy głupi Weza. W ostatnim odcinku przed nagraniem nie nauczył się niczego, nie wiedział, jak się biega. Biega się tak. Znaczy, nie biega się, znaczy tak się chodzi, tylko trochę szybciej. Ale tak się robi. Otóż jeszcze jedyneczka. Dobra, wyciągam naszą rufę. Bardzo, Jezu, ładuj szybciej, Jezu, Christopher. Przybieramy i przy naciśnięciu spacji. O! Jako tako robimy Call of Duty. Fajnie, jest fajnie, dobra. Dobra, puść. Nie! I dwójeczka. I patrzcie, patrzcie, co ja... Ej, to tak ma być? To tak ma być? Bo ja... <laughs> Trochę źle strzałem, ale dobra, spróbujmy. Poszło? Wow, poszło, dobra, działa. Jak działa, to możemy iść, dobra. I w dzisiejszym odcinku będziemy szukać czegoś. Znaczy w ostatnim odcinku zabiliśmy jedno zwierzę, naszą jedną zdobycz. W tym odcinku spróbujemy zdobyć jeszcze łosia, ale, znaczy jelenia, ale strzałą. Spróbujemy to zrobić strzałą i zobaczymy, czy to będzie działało. A jak nie, to trudno, najwyżej zrobię kilka głupich min i wyjdzie fajny odcinek, nie? Nie? Tak to nie działa? Damn it! Powinienem założyć kanał 5 lat temu. Wtedy by to działało. Nikt nie widział brzydkich ludzi. <laughs> Nikt się nie chciał pokazać. W ogóle obierzmy sobie mapy i zobaczmy, obejrzyjmy, gdzie jesteśmy w ogóle. Mogę to przybliżyć? Mogę, super. Okej, pójdziemy sobie do tego, cokolwiek to jest. Dobra, dzięki. W komentarzach dużo czytałem, bo czytam komentarze. I w komentarzach czytałem, <laughs> że w tą grę można grać nawet 1,5 godziny do 2 godzin bez ani jednej zdobyczy. Dlatego, <laughs> ho, ho, na karcie mam maksymalnie godzinę 20. Więc czy ja zrobiłem kółko? Ja zrobiłem kółko dookoła rezerwatu i znowu wróciliśmy tutaj. No trudno. Dobra. O, co my tu mamy? Fezant. Sąd. Dobra, idziemy zabić ptaszka. To jest kuropiusz? Nie, kuro... Tchórzo... Kura? Kuro... <laughs> Ja wiem, ja mam... Znaczy, jak w Polsce mieszkałem. Mieszkaliśmy niedaleko Dobrze idę chociaż? Źle szedłem, co ja robiłem? Tutaj gdzieś to było. Okej, dobra, spokojnie, spokojnie. Wyłączyć bieganie. I dobra, mieszkaliśmy blisko lasu. Znaczy mieszkaliśmy praktycznie w lesie. I mój sąsiad dwa domy dalej był łowniczym, czy tam łowcą, łowicielem. I proszę ja was, łowił takie rzeczy i miał te różne lisy, dziki, miał skórę lwa, czy tam, nie wiem, dzika. Nie wiem, dla mnie wszystko to samo.
Czy to jest niebieskodziobi albatros? O mój Boże, wyciągaj swoją strzałę! Strzelaj ich wszystkich! O, zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Zatrzymałeś się? On chyba poleciał dalej, tak mi się wydaje. Nie! Nie, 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 nie. Kurde. W ogóle nie wiem, czy w tej grze można się zabić. Jeszcze w ogóle zwierzęta mogą cię atakować, przykładowo dzik na ciebie leci albo coś. To by było interesujące, chciałbym to zobaczyć. Tam nic nie ma. Dobra. O! Co my tu mamy? Aha! Tak. Dobra, tu coś mamy. Dobra, więcej ślaczków. To mi się wydaje, że to właśnie ten, który... <gasps> Hej, malutki! O Jezu, nie wiem, czy ja cię strzału zabiję. Ale jak ja cię zabiję ze strzały! Jest! O, moja zdobycz! Cześć, malutki! O, jaki ty jesteś śliczny. O, jaki ty... O, strzała prosto w tchawicę. Jestem Danielek zdjęciarz. <laughs> Hehe, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, kwiatku. Dzień dobry. Wszędzie widzę ptaszki. Spróbujemy zdobyć 3 łowy w tym odcinku. To będzie nasz cel, mi się wydaje. To będzie nasz idealny cel. Tutaj można też niedźwiedzi łapać. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale spróbujemy, spróbujemy, spróbujemy. I ogólnie gra jest darmowa na Steamie, zapomniałem wspomnieć. Kto nie chce, kto chce, może pobrać na Steamie darmową wersję. Link zostawię w opisie. Ja, suń mi trochę deszczu, to mnie nie będzie słyszeć w tym malutkim trawie. Aha, trawa, trawa, trawa. Sorry, bo się Fu, o, aż mi się niedobrze zrobiło. Za dużo machania, Daniel, za dużo. Jelonek! Skąd? O, wyłącz bieganie, Krzysztof. Złapiemy nam trochę jelonków dzisiaj, mnie się zdaje. Jelonki będą dobre dla nas i dla naszych dzieci i kości i mamy i babci i dziadek się poczęstuje. Będzie dobrze, cała rodzina będzie z ciebie dumna. Wreszcie będziesz mógł wrócić do domu. Ja sobie po prostu <laughs> wyobrażam, cała rodzina go wygnała. Biedna głodowała przez całe życie i mały tutaj, proszę was, Zbyszek poszedł na łowienie i musi zdobyć łowinę. Ma kuropatwę, dobrze, ale kuropatwą się nie najedzą. Mają 20-osobową rodzinę, więc muszą się z czegoś wyżyć. Musimy zapewnić Zbyszkowi dobrobyt. Bo za złapanie jelenia. Jelenia. Wiem, że tutaj są takie rzeczy jak licencje i takie coś, ale to jest walka o przetrwanie. My udajemy, że tu nie ma żadnych licencji.
Deszcz! O, bogowie, zadziałało! Uhu! Od teraz będę pamiętał, że zawsze... Motyle latają w deszczu? Cholera, chowajcie się, małe. Teraz będę pamiętał, że kiedykolwiek będę chciał deszcz, to bogowie się nade mną zlitują i mi rzucą krople wody. Nie sikać na mnie tylko. Dobra, mamy... Uuu, o, trzy aż oznaki, dobra, cztery. Uuu, tutaj się trochę rozsiedli. Dobra, kopytki, kopytki. Kopytki idą w tą stronę, chyba idą w tą stronę. O tak. Idą za tą górką, tak? Tutaj idzie tutaj teraz, tak? Dobra, idziemy, idziemy za trakami. Idziemy za śladami. Kupka! O, mała kuropatwa nam się skupciała. Mi się wydaje, że kuropatwy może osiadają na czas deszczu. Ponieważ... Gdzie? Jezu, ile tej kuropatwy tu jest? A! Gdzie on poszedł? On przelazł przeze mnie? Głupie robaki. Nie, to nie jest jelonek. To nie może być jelonek. Tutaj. Przyłóż to. O! Tak jak mówiłem, one osiadają na czas deszczu. Idealnie, ja mam celne oko. <laughs> Zły guzik, przepraszam. O tak. Złapiemy jelonka, to będą trzy zdobycze i będzie po zawodach. Nasz Daniel będzie King of the World. Musi być gdzieś tutaj w zasięgu naszego wzroku. On <gasps> jest w zasięgu naszego wzroku! Wo, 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 wo. O, i zaczęło padać. Idealnie! O, i no... A gdzie ty jesteś? Ej! Jelon! Dobra, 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 spieszmy się, bo znowu nam zwinie. Cholera, mapa. Gdzie? Jest! Głowa, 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 głowa. A, zraniłem go! Zraniłem go! Zraniłem go? Oj, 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 niedobrze, niedobrze, teraz muszę go gonić. Musi być przynajmniej... Widziałem, że trochę go to ukąsiło. Gdzie? No gdzie, gówno? What the fuck? Wyciągaj to! O, zła broń, zła broń, zła broń, zła broń, ale dobra, próbujemy, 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 próbujemy.
To chyba było pudło. Jak się <laughs> przestraszyłem! Tu są łosie! Ale gdzie jest krew od tego downa? Ojeju, biedactwo! Biedactwo! Dostało! Ojeju! O! Halo? Żyjesz? Żyjesz? Halo? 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 Żyjesz? Halo? Jaka hamuwa! Jaka hamuwa, no! Patrzy, że broń wyciągam, mówię, aha, ja sam się zabiję. Pff, i padła. No kurde, nawet nie miałem szczęścia, żeby w ciebie strzelić, ty głupia małpo, ty. Ah! Dobra, mi się wydaje, że to na tyle, to kochani, w tym odcinku. Poszukamy łosia i będziemy go szukać w kolejnym odcinku, tak. Tak, na 100% poszukamy go w kolejnym odcinku, więc mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o tej łapce, bardzo mi pomaga. Subskrybujcie, komentujcie na dole, powiedzcie, może macie jakieś wskazówki, może macie jakieś inne gry tego typu, dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie. No, więc ode mnie to tyle, do zobaczenia w następnym odcinku, kochani, do zobaczenia, pa pa!